Procesor A M D, karta graficzna A M D, zestaw za trzy i pół tysiąca złotych w zamkniętej budzie. Jedziemy. Cześć kochani, z tej strony Kamil, to znaczy prawie każda buda jest zamknięta, ale chodziło mi o to, że nie mamy przeszklonego panelu tym razem, jak widzicie. W każdym razie mamy dzisiaj zestaw za trzy i pół tysiąca złotych mniej więcej na A M D razy dwa. Dlaczego taki zestaw? Otóż A M D ostatnio troszkę namieszało, wypuszczając drugie wcielenie procesora Ryzen pięć tysiąc sześćset z dopiskiem A F. No i jak się okazuje, jest to taki brat bliźniak, można powiedzieć, Ryzena pięć dwa tysiące sześćset. Ma troszkę niższe taktowania jedynie. A poza tym niedawno wyszła ich karta graficzna Radeon R X pięć tysięcy sześćset X T. Całkiem fajna wydajność, zbliżona bardzo do R T X dwadzieścia sześćdziesiąt. Cenowo również gdzieś podobnie już w tej chwili te karty się układają. No i chciałem zobaczyć, jak ten nowy Ryzen współpracuje z nowym Radeonem. Także kartę graficzną już znacie, procesor tak samo. Posadzimy go na płycie głównej M S I B czterysta pięćdziesiąt A Pro Max. Żeby poprawić lekko kulturę pracy, dołożyłem tutaj również Ferę trzy od Silentium P C do chłodzenia procesora. Mamy tutaj również szesnaście gigabajtów ramu o częstotliwości trzy tysiące megaherców, model Ballistix Sport L T dokładnie. System oraz gry znalazły się na dysku S S D Crucial B X pięćset, pojemność czterysta osiem gigabajtów. O prąd zadba tutaj zasilacz Silentium P C Vero M dwa. Tutaj ona jest niewiele droższa od L dwa, a jest półmodularna, to troszkę zawsze ułatwia życie.
Obudowa natomiast to również Silentium P C, model Signum S G jeden Pure Black bez okna. No i od tej obudowy tradycyjnie sobie zaczniemy. No tutaj Silentium P C, najniższa półka cenowa, nie spodziewajmy się po niej nie wiadomo czego, ale ogólnie jest dobrze wykończona. Ja mam tutaj tylko takie trzy uwagi, o których warto pamiętać. Przede wszystkim jest tylko jeden wylotowy wentylator, na froncie niczego nie ma, także można by pomyśleć o dołożeniu drugiego, ale nie jest to konieczne z tego względu, że przedni panel jest cały z meszu, także tutaj nawet jak się przyłoży rękę do niego, w tej chwili komputer jest włączony, jak widzicie, to czuć to powietrze, które jest zaciągane przez wentylator z tyłu oraz przez wentylator procesorowy. Tutaj nie zagotują nam się podzespoły bez tego frontowego wentylatora. Druga sprawa i właściwie trzecia od razu też, ogólnie jeśli chodzi o budowę czy składanie komputera w tej obudowie, wszystko przebiegało w miarę gładko, nie mam większych zastrzeżeń, ale nim zainstalujecie płytę główną, warto jest przykręcić raz dysk S S D dwa i pół cala, jeżeli będziecie się decydować na taki, ponieważ jak już zainstalujemy płytę główną, to zasłonięte są niestety śrubki. I tak samo przed płytą główną warto jest przeciągnąć kabel zasilający procesor. Potem już może być ciężko go troszkę przeciągnąć, tam jest trochę za ciasno. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o wstęp oraz przedstawienie podzespołów. Przechodzimy do testów. Benchmarki zaczynamy od Assassin's Creed. Gra, która lubi obciążyć procesor, niestety pokazuje, że nasz Ryzen będzie w takich sytuacjach limitował kartę graficzną. Na szczęście dzięki podkręceniu procesora na cztery przecinek jeden gigaherca da się zniwelować ten efekt, także Fera trzy okazuje się tutaj przydatna. W rozdzielczości czternaście czterdzieści p jest już lepiej, ale nadal potencjał karty nie do końca wykorzystany. Podobna sytuacja w Far Cry'u, ale znowu mamy do czynienia z tytułem, który umie korzystać z procesora, także decydując się na taki zestaw, warto skorzystać z możliwości, jakie daje nam A M D i podkręcić procesor do możliwie najwyższych zegarów. Counter-Strike bezproblemowo na obydwu testowanych rozdziałkach. Średnio nie schodzimy poniżej dwustu F P S ów. Shadow of the Tomb Raider to już zupełnie inna bajka od dwóch pierwszych testowanych tytułów. Gra zdecydowanie bardziej obciąża grafikę i świetnymi wynikami możemy się cieszyć i bez podkręcania procesora. Tak samo w Wiedźminie trzy. Bardzo zbliżone wyniki do tych, które uzyskałem na naszej intelowskiej platformie testowej, więc jak sami widzicie, bottleneck zależy od punktu siedzenia. Borderlands na najwyższych ustawieniach jest trochę zbyt wymagające dla naszego zestawu w rozdzielczości czternaście czterdzieści p, ale w Full H D rozgrywka bezproblemowa.
Bardzo przyjemne wyniki uzyskamy również w Fortnite. Na ustawieniach epickich nie schodzimy poniżej sześćdziesięciu F P S ów, niezależnie od rozdziałki. Fallout w kosmosie, to znaczy The Outer Worlds, na najwyższych ustawieniach odpowiednio osiemdziesiąt cztery i sześćdziesiąt cztery klatki na sekundę średnio. Red Dead Redemption dwa, testowany na Vulkanie i ustawieniach Ultra, w Full H D da się jeszcze spokojnie pograć, ale w czternaście czterdzieści p warto jednak zejść na ustawienia wysokie przynajmniej. W Apex Legends ruszył niedawno czwarty sezon. Gracie? Co myślicie o aktualizacji mapy? Dajcie znać w komentarzach, a wyniki sto piętnaście i osiemdziesiąt pięć klatek średnio. G T A pięć testowałem na ustawieniach bardzo wysokich i w obydwu przypadkach wynik pozwala cieszyć się grą bez zmartwień o spadki F P S-ów. Na zakończenie jeszcze Gwiezdne Wojny. Świetna gra, świetne wyniki, nic tylko korzystać z mocy. Teraz kilka słów o kulturze pracy. Mamy tutaj naprawdę przyjemny zestaw pod kątem hałasu, niezależnie od tego, czy zdecydujemy się na overclocking procesora, czy nie. Nawet przy stuprocentowym obciążeniu karty graficznej i C P U nie jest źle. Temperatury również w normie. Dałoby się tutaj urwać kilka stopni, dokładając frontowy wentylator, ale jak wspomniałem wcześniej i co widać po wynikach, nie ma takiej konieczności. Jeśli jednak decydowalibyście się na podkręcenie C P U, moim zdaniem warto. I na zakończenie pobór prądu, co nie wymaga chyba komentarza. Wracamy do studia. No i jak sami widzieliście, nasz zestaw całkiem fajnie radzi sobie w grach. Można, jak się okazuje, pograć na zestawie Full A M D, do tego całkiem przyjemna kultura pracy. Link do testowanego zestawu zostawiam Wam jak zwykle w opisie. No a teraz jeszcze tak chciałbym w dwóch zdaniach powiedzieć, dlaczego taki zestaw dzisiaj pokazuję. Nie chodzi o to, że promujemy A M D, jak niekiedy tam w komentarzach znajdują się takie uwagi. Tutaj chodziło mi bardziej o zwiększenie tej świadomości, że nastały takie czasy, że można komfortowo grać bez strat na jakości czy wydajności, zarówno na zestawach Intel Nvidia, czy A M D Nvidia, jak i A M D A M D. Dla nas, konsumentów, jest to tylko na rękę, co sami mogliście zaobserwować przy okazji ostatnich premier, na przykład właśnie Radeona R X pięć tysięcy sześćset X T. Konkurencja powoduje to, że są obniżki ceny, zwiększenie wydajności, pojawiają się takie procesory jak Ryzen pięć tysiąc sześćset A F na przykład. Także dla nas to są same korzyści. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o testowanym zestawie. Czy gralibyście na takim kombinacji A M D A M D, czy jednak wolelibyście tutaj wsadzić jakiegoś R T X dwadzieścia sześćdziesiąt.
Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i dzwoneczkach. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.